Zawsze piszecie, że jest źle, tak naprawdę. Zawsze. Co by nie było, kurwa. Więc stwierdziłem, że jebać to, no kurwa. Niszczę sobie tylko psychę, kurwa. Yy, wszystko tak naprawdę. Już tak sobie związek rozjebałem, bo nie, nie zauważyłem, że coś się jebie w moim związku, bo przejmowałem się głównie streamem. Że stream mi się pierdoli. Dlatego mówię, że no nie ma co się przejmować, no. Im bardziej masz wyjebane, tym więcej jest ci dane, no. Wystarczy spojrzeć na Adama. Kurwa. Im bardziej miał wyjebane, im bardziej kłamał, <laughs> im bardziej miał wysrane, tym było lepiej. <laughs>